Siemaneczko, z tej strony enekx. Dzisiaj sobie zagramy w MTA, odcinek z tej gry i dzisiaj jesteśmy na tutaj WiesiekRPG, jak widać. Chciałem też przeprosić tutaj tego twórców poprzedniego serwera, czyli Fire RPG, ponieważ mają jebane podobne bardzo serwery, jak widzicie, właściciele George Ulani. Powiedziałem, że tam jest właścicielem był George Ulani, nie, to tutaj był George Ulani. Pomyliłem po prostu serwery, bo są mi tak kurwa podobne. Tak, ten jest na Devil MTA, tamten nie wiem na czym jest w takim razie, ale też ma rzeczy z neta, bo tutaj są te takie przywalone. Dobra, tak, standardowo F1, no to jak widzieliście już tutaj, to jest to samo co na poprzednim. Kurwa, zamknijcie mordy. F2 nie ma, F3 nie ma, F4 nie ma, F5 tutaj jest coś, no to wiadomo, F6, Wiesiek, czemu to jest drugi raz? O, jak widzicie, ten Passat jest jako perennial, czemu nie wiem. No i lista twoich kar, no to wiadomo, o, F7 jest zajebiste. No i F tutaj, ile to jest 9, to tak. Serwer jest na Navaxie i Devil MTA połączone w sumie, czyli poprzedni projekt George Ulani, czyli Devil MTA. No jak widzicie, tutaj są takie rzeczy, co ja mogę o serwerku powiedzieć. Polecam połączyć sobie konto z Discordem, jeśli ktoś już chce tu zacząć grać, bo dostaje się za free kasę. No, darmowa kaska to jest to, co każdy lubi. W ogóle nie kupujcie tego Passata, zobaczcie, co się z nim dzieje. On ma za niskie zawieszenie. To jest najdroższe auto na Cyganie, myślałem, że będzie fajne. Na odcinek co kupiłem, bo dostałem i tak kasę za free, a tu się okazuje, że cyk. I to jest chyba jedno z najgorszych aut, nie licząc Mubima i Manany prawdopodobnie. Tutaj wam pokażę ceny na tym serwerku. <clears throat> Nie byłem chyba na żadnej prasy, nie pamiętam tutaj, to zaraz zobaczymy. Bo ja tak jak mówiłem, ja po prostu dostałem kasę i tyle. No jak widzicie tutaj 56 koła to jest dużo, 32, a tu nagle wchodzi cyk Bobcat 8000. Prawdopodobnie jest to pomyłka, jeśli nie, to naprawdę współczuję twórcom serwera, że wpierdolili takie kurwa rzeczy za tyle kasy, a Bobcata zwykłego za 8000, a Bobcat nie jest złym autem, Sadler też jest super autem, no oprócz wyglądu to naprawdę są szybkie autka. Dobra. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, no i możecie wbijać jeszcze na Discorda kanałowego, link tam w opisie jest. Jeśli też ktoś chce, to może rozpromować mnie trochę, <laughs> nie obrażę się. Tutaj giełda jest, oczywiście giełda jest pusta, no bo wiadomo. Na serwerze teraz gra 20 osób, tak po 30, może 40 czasem będzie. Ale nie jestem tego pewien, bo nie śledziłem tego serwera tak bardzo jak już Fire RPG, które śledziłem trochę bardziej. Tutaj w prawym dolnym rogu jest to aktualna frakcja, brak, aktualna praca, brak. To jest dla mnie bez sensu, nie powinno tego być, to się powinno pokazywać dopiero jak jesteśmy... Znaczy, aktualna frakcja to powinno się w ogóle pokazywać pod F1 czy F2. Jezu. O, znowu symulator. Zobaczymy, czy to jest symulator wywalania się.
Wow. Żeby perkę móc coś takiego robić. Poczekajcie, tak normalnie wstanę, no i zobaczymy, czy teraz będę mógł wywalić. Nie, nie mogę, dobra, to już nie jest aż tak źle jak na tych poprzednich pseudolach. Znaczy jakbym miał pewnie takiego fiacisza, to pewnie bym mógł coś takiego odwalić. Ale to już nieważne. Kosiarki z Nawaksy. To już nie obchodzi mnie, jak to wygląda, chcę po prostu zobaczyć. O. I jakie są tu zarobki. A bo jak kosztuje auto 8 koła, najtańsze, to wydaje mi się, że to zarobki mogłyby być dosyć niskawe, ale no to jest Nawaksa, to 750. A czy tyle dostajemy? Tak, jest to dobrze zrobię. Tak? Nie, czekać. Więcej dostajemy chyba. 700, 800, 700, 800, 900. Powinno mi być... Nie, dostajemy więcej. Dostajemy 1100 zł. Czyli jest tutaj błąd już jeden znaleziony. No, taki mały co prawda, ale no jednak błąd. Wydaje mi się, że w ten sposób to są wysokie zarobki. Mogę uznać ten serwer za wysoko zarobkowy. Szczególnie, że dostaje się prawie chyba tam 90 tysięcy za to, że w ogóle się połączysz z botem, a to jest tak proste, bo tak robisz ukośnik kod. Nie. Jak to było, kurwa? Weryfikacja. O, tak, macie tutaj kod. Wklejacie go do bota, znaczy piszecie wykrzyknik Polacz, no i wklejacie do bota i macie połączone konta. Potem po prostu robicie reconnecta i jest wszystko ok. To ja to już mówię, bo chyba zacznę o tym mówić, żeby po prostu łatwiej było odwalać na takich pseudolkach. Dobra, co tu jeszcze mogę powiedzieć? A, są ograniczenia prędkości automatyczne. O, widzicie, nie licząc tego, to są takie ograniczenia, że na przykład w niektórych miejscach mogę jechać maksymalnie 80 na godzinę. Co jest dosyć spoko, mi się wydaje, tylko że to ogranicza możliwość policji w takim razie. Tu jest jakiś pewien spray. Jezu, to jest w ogóle z Your Worlda, nie, Your Adventure. Jest tutaj mapa, z tego co widzę, i to też jest chyba z Your Adventure. Nie działa w ogóle, dobra, nieważne. Mapa jest to na pewno z Your Adventure, więc to jest jeszcze połączone z Your Adventure, czyli w sumie poprzednim Devil MTA, bo Devil MTA był na Your Adventure. Jeśli ktoś nie widział, to polecam zobaczyć odcinek z Devil MTA. <clears throat> Dobra. Co tutaj dalej mogę pokazać? No pracy, no pracę. Tutaj prawdopodobnie będą tramwaje i na pewno będą od wysokiej SRP. I jest też bardzo duża możliwość, że będą w ogóle AFK to będzie praca, co będzie w ogóle hitem. Oż kurwa, no to żebym zjebał. Administracji chyba nie ma, nie? Oh, dobra. Dobra, po walce tutaj chwilowej udało mi się stąd wyjechać w końcu.
Piszą, że tutaj jest jakaś administracja, ale nie widzę tego. Przy okazji się zmienia pogoda. Automatycznie z tego co widzę zmienia się. Ale nie jestem tego pewien. Czy to jest za darmo? Nie posiadasz wyższe SRP. Okej. Tak myślałem. Ale razy dwa jest praca niby. Więc no w sumie 400 na punkt praca AFK, no to jest dużo. Zobaczymy. Ja pierdolę. Co jest kurwa? Coś to jest tępy czy upośledzony? Co ja też mam dopiero zapierdalać? Dobra, widzimy się po przerwie. Dobra, już odzyskałem furę. Na szczęście udało mi się. I tutaj będzie pewnie Street View. Jest rzeczywiście Street View i zauważyłem, że też jedną rzecz, ja to zaraz wam pokażę. Street View jest za free. Messa. O, podmianka Messy z tym, to jeszcze nie widziałem takiej. Widziałem Ranchera zazwyczaj. Ja się zarabia. 400. Ja nie wiem, czy kosiarki nie są bardziej opłacalne. Znaczy, to jest ciekawsza praca, na pewno. Na psychikę to działa ta praca lepiej, ale... No... Kosiarki są tutaj lepsze, no może są jakieś... Znaczy, jeśli zmniejszą zarobek do 750, tak jak powinno być, to prawdopodobnie będzie gorszą pracą, ponieważ tutaj szybciej to pójdzie, ale tak jak jest 1100, to wydaje mi się, że jest kosiarka lepsza, co jest bardzo rzadkie. I czy wytepuje praca? Nie wytepuje, czyli można jej używać do własnych celów. Jest to ten sam skrypt, co na FireRPG. O, jak widzicie, że jest szansa na to, że nam silnik nie odpali. Więc mi się wydaje, że to są nawet serwery na tej samej paczce. Znaczy są w ten sam sposób zrobione, tylko są inaczej po prostu przerobione. Mają tą samą podstawę prawdopodobnie. A po prostu jakoś się złożyli głównie tam tego twórcy. Też jest taka możliwość. Dobra, wejdziemy sobie do przebieralni, jak już jestem po drodze, to sobie wejdę. Czemu tu jest kurwa słup? Nie mam pojęcia. Czemu to nie ma blipa? Też nie mam pojęcia. Kurwa, co to jest? Klikanie spacji, żeby wejść i wyjść jest spoko, wydaje mi się, bo czasem jest tak, że przypadkowo wejdziecie w blip, więc tutaj na plus. Serwer jakiś trzyma poziom w porównaniu do FireRPG, więc da się nawet tutaj pograć. Nawet mi się wydaje, że moglibyście się pobawić we frakcji, ale ja się raczej nie będę tutaj bawił. Na pewno fajnie jest to, że ja tutaj Mogę coś porobić w przeciwieństwie do FireRPG. Tam to po prostu jeździsz i tyle. Tutaj chyba jest interior z neta, ale nie widziałem go nigdy. Znaczy to jest otwarty interior. A, ja to mam już, dobra. Przypisanie pojazdów. Nie da się, zmiana tablic. 5000. Tanio, nie powiem. Organizacja 35 koła, 50 SRP. Bardzo mało SRP. Wypłać. Mogę wypłacić kasę, której nie mam. Nie dostaje się żadnego tutaj powiadomienia, więc średnio. No, daj mi. Co jeszcze? No, czyli tak, zarobki są wysokie. Serwer jakiś poziom ma. Gra na pewno tutaj bardzo dużo osób z PSSM-a, zauważyłem. Na przykład spotkałem Maciusa Ogonka. Jeszcze kilku osób spotkałem z PSSM-a. Tam starci, tam widzowie będą pamiętać, bo teraz na pewno doszło sporo nowych. Jeśli nie widzieliście odcinków z PSSM-a, to możecie tam zobaczyć te stare filmy, może wam przypadną do gustu, bo jest bardzo dużo. Oj, co tu jeszcze mogę? A, no mogę tuningi jakieś pokazać, żebym musiał pojechać. Może też by się pościgać z policją, ale to już bardziej do kompilacji, ale kompilacje tak ciężko też złożyć teraz. Szczególnie, że wam się tam zbytnio kompilacja nie się spodobała ostatnia w porównaniu do przedostatniej, która wyszła super. No, cóż, tak to wygląda. Dobra, podjedziemy sobie tutaj. W ogóle jeśli macie jakieś pomysły na serię, bo ja na przykład miałem taki pomysł, żeby zrobić coś takiego jak sprawdzamy RP na pseudolach, czyli to, że będę nagrywał sprawdzanie pseudoli, to następny odcinek z tego serwera będzie też sprawdzamy RP na tym pseudolu. No może, że nikt nie będzie grał, no to wtedy nie. Dobra, tutaj jest naprawa. Bardzo droga. No jeśli wam się taki pomysł spodoba, to możecie napisać mi. Ulepszenie. O, 55 koła. No tutaj trochę drogo. Zmieniony napęd. Na pewno ładnie to wygląda, podoba mi się. I nie widziałem nigdy czegoś takiego GUI. Trochę można by było poprawić, ale jest bardzo fajne. Opony, chip tuning. O. Fajnie, że napisane jest, co to daje. Kurde. Fajne. To jest automatyczny tuner, czyli to będzie tuner. Dokładnie, znam już. Czemu oni nigdy tego nie zrobią, żeby to dobrze wyglądało? I pytanie, czy ja tu mogę coś do tego perka wrzucić? Czy ja mogę spoiler? Bo oryginalny perek chyba może mieć spoiler, z tego co kojarzę. Opony. Opony są z For Life'a, z For Life'a, dobra. Aha, i się auto naprawiło od razu. No dobra. Opony, progi, wylot, hydraulika, stereo, światła. Światła są za darmo? Nie, 35. Naprawiło mi się auto, przeważnie wyglądało w miarę. Więc super dla mnie.
Co też mogę powiedzieć? No serwer jest w sumie na Nowaksie. Jest tutaj, Cygan jest w ogóle mega blisko. Więc zbyt dużo nie mogę tutaj powiedzieć. Już na Fire RPG miałem więcej do roboty niż tutaj, jeśli chodzi o samo jeżdżenie. Mogę teoretycznie się przejechać też do tego sklepu z bronią, ale nie chcę mi się aż tak zawalać. Szczególnie, że prawdopodobnie będą tam wywalone ceny w kosmos, bo nie widziałem żadnego tutaj jeszcze gangusa, który by mnie zaatakował. A no, trochę siedzę na tym serwerku już. Jakieś 30 minut siedzę teraz. Wcześniej siedziałem z 2 godzinki, bo sobie patrzyłem. Coś takiego, nie wiem. No więc jest całkiem nieźle. Ale tak. Więcej tu chyba nie powiem. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do kolejnego.